O rachunki, ale to głębokie ukłucie. A co jeśli upadnę? Co jeśli stracę tę samodzielność, ten spokój, który mam teraz w domu? Tytuł naszego dzisiejszego spotkania jest prosty i bezpośredni. Dziś rano sprawdź trzy ukryte sygnały, że twoje serce chce upadku. Nie będziemy rozmawiać o ostrym bólu z filmów. Ten ból krzyczy. My musimy nauczyć się słuchać szeptów. Tych sygnałów, które większość z nas, seniorów, myli ze zwykłym starzeniem się lub gorszym dniem. Ten upadek jest naszym największym lękiem, prawda? Upadek w kuchni, przy wstawaniu z łóżka, na schodach w drodze do piwnicy. Dlaczego? Bo upadek to nie tylko złamanie, to często koniec pewnej ery, to szpital, rehabilitacja, a czasem konieczność opuszczenia domu. To utrata kontroli nad własnym życiem. Nasze serce, które ma za zadanie pompować życie i stabilność, czasami zaczyna się buntować, ale robi to cicho. Dziś poznamy te ukryte znaki. Musimy je znać, aby chronić nasz dom, naszą niezależność i nasz spokój. Zacznijmy od pierwszego i najbardziej podstępnego sygnału, który pojawia się najczęściej przy codziennych czynnościach. Sygnał. Ukryty numer jeden. Zmęczenie, które jest jak cement. Wszyscy jesteśmy zmęczeni po całym dniu, ale to zmęczenie, o którym mówimy, jest inne, jest nowe, jest niewytłumaczalne. Pamiętasz, kiedy wchodziłeś na drugie piętro albo niosłeś dwie siatki z zakupami bez konieczności robienia przystanku? Jeśli nagle to, co było łatwe, stało się wyczerpujące, musisz posłuchać swojego ciała. Nie chodzi o to, że jesteś starszy. Chodzi o to, że serce nie nadąża z dostarczaniem tlenu. To tak, jakbyś prowadził samochód z niedrożnym filtrem. Silnik pracuje, ale nie ma mocy. Sprawdźmy konkretne sytuacje w domu. Czy rano przy porannej toalecie masz wrażenie, że ledwo możesz podnieść ręce, by umyć włosy? Czy pościelenie łóżka wymaga teraz przerw? Czy podczas sprzątania salonu musisz usiąść na kanapie, zanim skończysz odkurzanie dywanu? To zmęczenie często prowadzi do upadków, ponieważ brakuje nam siły na szybką reakcję, gdy się potkniemy. Ciało jest po prostu za wolne, by zareagować. Jeśli to zmęczenie nie znika po odpoczynku, jeśli budzisz się zmęczony, to jest poważny sygnał ostrzegawczy. Nie zrzucaj tego na starość. Zapisz, kiedy to się zaczęło i opowiedz o tym lekarzowi. Musimy uszanować ten szept. Przejdźmy do sygnału numer dwa. Ten sygnał jest fizyczny i widoczny, ale często jest tak powolny i subtelny, że go po prostu ignorujemy, przypisując go problemom ze stawami lub złym krążeniem. Sygnał. Ukryty numer dwa. Obrzęki, które kradną twój komfort.
Mówimy tu o opuchniętych stopach, kostkach i czasem dłoniach. Wieczorem są gorsze, rano są trochę lepsze. To jest płyn. Serce, gdy zaczyna słabnąć, niewydolność serca, nie jest w stanie efektywnie pompować krwi z powrotem do góry. Grawitacja wygrywa, a woda zaczyna zbierać się w dolnych partiach ciała. Dlaczego to jest ryzyko upadku i utraty niezależności? Po pierwsze, opuchnięte stopy zmieniają sposób, w jaki chodzisz. Zmieniają równowagę.